Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie w Mówiąc Krótko. W programie, w którym przedstawiam zazwyczaj Państwu książki, które moim zdaniem są godne uwagi, a dzisiaj ponownie chciałbym zwrócić uwagę na kolejny numer dwumiesięcznika Polonia Christiana. Tym razem numer wrześniowo-październikowy. Jego tematem przewodnim, jak widać tutaj na okładce, jest kiedy przyjdą podpalić dom. Tym razem jednak nie chodzi o drugą wojnę światową, z którą wiąże się ten słynny wiersz Broniewskiego, ale o przyszłość Polski. Notabene wiersz polskiego poety i komunisty też odnosił się do przyszłości, gdyż został napisany jeszcze w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a więc na kilka miesięcy przed wybuchem drugiej wojny światowej. Możemy mieć tylko nadzieję, że w przypadku bloku artykułów z dwumiesięcznika Polonia Christiana nie będzie to zapowiedź nowych nieszczęść spadających na Polskę, choć taka wersja niestety wydaje się dość prawdopodobna, jeśli wziąć pod uwagę rozwój niektórych wydarzeń, takich jak na przykład profanację kościołów, obiektów sakralnych, niszczenie, dewastacja ich. Autorzy tych tekstów odnoszą się do wydarzeń, które po wyroku Trybunału Konstytucyjnego z, z zeszłego roku wstrząsnęły Polską właśnie w zeszłym roku i trochę na początku tego, kiedy cała ta rewolucja, wyobrażona zresztą tu na okładce, straciła stopniowo impet. Blok ów, blok tych tekstów jest poprzedzony krótkim wstępem autorstwa Jerzego Wolaka, a otwiera go opowiadanie redaktora Krystiana Kratiuka pod nieco żartobliwym tytułem nawiązującym do znanej powieści C S Lewisa ze znanego też cyklu opowieści z Narnii, Ksiądz, Czarownica i Stara Szafa.
Z opowiadaniem angielskiego autora łączy to opowiadanie także fakt, że jest to również wizja fantastyczna, ale nie świata równoległego, tylko możliwej do wyobrażenia przyszłości Polski, w której po ulicach grasuje rewolucyjny motłoch. Nie będę zdradzał Państwu treści, zachęcam po prostu do lektury. Kolejnym tekstem w tym bloku jest wywiad redaktora Jerzego Wolaka z biskupem Athanasiusem Schneiderem pod tytułem, który można w gruncie rzeczy uznać za optymistyczny, a mianowicie prześladowania nas tylko wzmocnią. I w tym interesującym wywiadzie czytamy między innymi, cytuję: Przede wszystkim nie wolno zapominać, że Bóg z każdego zła potrafi wyprowadzić dobro i czyni to nieustannie. Starajmy się zatem spojrzeć na rozwój wypadków z Bożej perspektywy. Nieustannie też za wszystko Mu dziękujmy. Nawet za ciężkie czasy, bo takie czasy mogą oczyścić Kościół. A wszelkie nasze cierpienia ofiarowujmy w intencji uproszenia dla Chrystusowej owczarni pasterzy mężnych i bezkompromisowych, papieża obdarzonego silnym katolickim duchem i takich samych biskupów. I do lektury oczywiście całego wywiadu zachęcam. Z kolei Bogdan Dobosz w tekście Francuscy katolicy pod pręgierzem dzieli się z czytelnikiem refleksjami nad sytuacją Kościoła katolickiego we Francji, gdzie, jak pisze, można mówić o ewolucyjnym ubezwłasnowolnieniu Kościoła na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Pytanie, czy taki obraz, taki, taka sytuacja nie grozi również Polsce. A no, jak mówię, jest to obraz ponury i według autora do takiej sytuacji tamtejszego kościoła we Francji przyczynili się oprócz władz państwowych, oprócz silnej masonerii działającej we Francji, tak, tej masonerii, z której czasami robi się żarty, ale jest to byt faktycznie istniejący, Otóż przyczynili się do tej sytuacji również sami katolicy, tyle tylko, że są to ci katolicy tak zwani otwarci, których nie brak też w samej Polsce. I czytamy tu między innymi: we francuskim kościele, cytuję, we francuskim kościele funkcjonuje niemała grupa katolików społecznych, w cudzysłowie, rodzaj katolewicy, która usprawiedliwia aborcję i sodomię, a także małżeństwa księży i kapłaństwo kobiet. Progresywizm stał się silnym nurtem francuskiego katolicyzmu, który zinterpretował Sobór Watykański drugi we własnym duchu i w praktyce przegnał wiernych z kościołów, wskutek czego nierzadko zasilili oni kościoły tradycjonalistyczne. Koniec cytatu. Ciekawymi spostrzeżeniami, tym razem ponownie z polskiej perspektywy, dzieli się w tym bloku tekstów Marcin Więckowski, który w artykule Po czyjej stronie stanął Kościół snuje refleksję o sytuacji w czasie tak zwanego strajku kobiet w oparciu o własne doświadczenia tego, który wówczas bronił kościołów przed profanacją. Autor pisze w nim między innymi tak: czuję się żołnierzem armii pokonanej w polu, która tylko dzięki jakimś postanowieniom polityków na konferencjach pokojowych ostatecznie zajęła teren nieprzyjaciela. W dodatku ta armia została zdradzona przez część dowódców, którzy z tak wielkim miłosierdziem spojrzeli na wroga, że zapomnieli o własnych żołnierzach. A dlaczego tak autor tego tekstu się czuje, to warto sprawdzić w samym ciekawym zresztą i opartym, jak mówię, na własnych doświadczeniach artykule. Z kolei Arkadiusz Stelmach, wiceprezes Stowarzyszenia Kultury Chrześcijańskiej imienia księdza Piotra Skargi, stwierdza tak. I, i stwierdza to w tekście pod tytułem Obawiam się, że dojdzie do aktów przemocy. Otóż stwierdza mianowicie między innymi coś takiego. W Polsce szczególnie wyrazistym celem będą katolicy, przede wszystkim dlatego, że są oni najłatwiejszym do wskazania reliktem starego, znienawidzonego świata. Celem oczywiście nowej rewolty lewicowej.
Oni się jeszcze trzymają, chcą mieć rodzinę, odrzucają aborcję, nie chcą uczestniczyć w rewolucji seksualnej, nie godzą się na legalizację małżeństw homoseksualnych. To wrogowie ludu. Nie ma litości dla wrogów ludu. Brzmi stara zasada rewolucji. Na powrót narracji historycznej, która przypomina czasy P R L u, zwraca uwagę także redaktor Łukasz Karpiel w artykule pod charakterystycznym tytułem Nowa historia z kosą w tle i wskazuje w nim na pojawienie się książek opisujących dzieje Polski z ludowego punktu widzenia. To niewiarygodne, ale takie rzeczy dzieją się w naszym kraju zaledwie trzydzieści lat pod tak zwanej transformacji ustrojowej i nie sposób uciec, jak sądzę, przed myślą, że jednak ta transformacja była tak zaplanowana, by zmieniając wszystko, pewnych rzeczy jednak nie zmienić. A redaktor Łukasz Karpiel pisze o świadomym wytwarzaniu czy też odgrzewaniu sporu klasowego. I cały ten blok tekstów kończy artykuł Janusza Komendy, który opisuje swoje doświadczenia związane z wyrzuceniem z pracy w firmie IKEA. Notabene to dzięki tej historii IKEA straciła przynajmniej jednego klienta w mojej własnej osobie. Tak, jest to ten słynny pan, o którym było swego czasu głośno. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę przy okazji na jeszcze jeden aspekt zeszłorocznego samozwańczego tak zwanego strajku kobiet, który kojarzy mi się z doświadczeniami pana Komendy. Otóż pan Komenda został wyrzucony z pracy za sprzeciw wobec ideologii L G B T, a cała sytuacja opisana przez niego przypomina jako żywo czasy P R L u, kiedy z pracy można było wylecieć nie za brak fachowości, rzetelności, ale za ideologiczną niepoprawność. Ideologia L G B T jest coraz mocniej forsowana w naszym kraju. Jeszcze w roku dwa tysiące dziewiętnastym wydawało się, że agenda L G B T nie ma szans na wygraną w Polsce. Otóż robione wówczas marsze L G B T coś tam przypominały bardziej objazdowy cyrk w różnych miejscach Polski, gdzie pojawiały się te same twarze, znane już z innych takich marszy. Po prostu Było widoczne, że zwolennicy legalizacji sodomii nie mają poparcia i nie są w stanie urządzić równocześnie takich demonstracji w tym samym czasie w kilku przynajmniej miejscowościach. I cóż się stało w roku dwa tysiące dwudziestym? Otóż aktywiści L G B T coś tam nabrali wiatru w żagle. Na czele samozwańczego <laughs> strajku kobiet stanęła lesbijka, która zresztą, jak sama wyznaje, nie cierpi dzieci, a tęczowe banery mogły powiewać równocześnie w kilku miejscach w całej Polsce naraz. W tym przypadku wystarczyło, że na takich marszach znalazło się tylko kilku aktywistów L G B T coś tam, bo cały tłum robiła wrzeszcząca wulgaryzmy młodzież, którą na ulicę wyciągnęło stwierdzenie prostego by się wydawało faktu, że każdy ma prawo do życia, także dzieci, które no niestety mają jakieś wrodzone wady. Lobby L G B T po prostu sprytnie wykorzystało tamte wydarzenie, by promować swoją nie mniej złowrogą i niszczycielską ideologię. I tego trochę mi w tym bloku tekstów zabrakło, zwrócenia uwagi mianowicie na fakt, jak to zostało rozegrane. Poza tym warto jak zwykle sięgnąć po ten numer dwumiesięcznika Polonia Christiana ze względu na całą masę innych tekstów. Jest tu naprawdę tych tekstów bardzo dużo, bardzo ciekawych. Między innymi ważny tekst ojca Jana Strumiłowskiego poświęcony sytuacji w Kościele i tradycyjnego rytu po Traditionis Custodes papieża Franciszka, a także na przykład, i to tak mówię przykładowo, nie, nie wyróżniając, dlatego że byłby to najlepszy tekst, bo tych ważnych tekstów jest tutaj bardzo dużo, jak mówię, a mianowicie tekst Grzegorza Górnego W poszukiwaniu dobrego życia, który mówi o nawróceniu w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat byłego członka baskijskiej E T A na katolicyzm. Ale są tu też i teksty poświęcone kulturze, literaturze, nawet odżywianiu, historii, sytuacji społecznej, ekonomicznej i tak dalej, i tak dalej. Warto sięgnąć po cały ten numer. Zachęcam do lektury. Z Panem Bogiem.